W środę kontrakt z drużyną podpisał Shohei Okuno, a wcześniej zawodnikiem portowców stał się Bruno. Czy dla trenera przed meczem z Piastem Gliwice szeroka kadra je, powoduje pozytywny ból głowy, jeśli chodzi o wybór osiemnastki meczowej, a tym bardziej jedenastki wyjściowej?
Oczywiście no to jest zawsze pozytyw, jeżeli mamy z kogo wybierać. Sezon jest bardzo długi, cieszy mnie to, że nie dostajemy w tej chwili kartek.
Dla ciebie jako dla obrońcy straciliśmy dużo bramek, faktycznie tak też strzeliśmy aż dziewięć w trzech meczach, ale straciliśmy pięć.
Mamy zerowe, czyste, krótko mówiąc, konto, ale jednocześnie jest sporo spotkań jeszcze przed nami do, do rozegrania.
To jest sporo, w każdym meczu straciliśmy trzy bramki, w każdym meczu musisz zdobyć wynik, ale powiedz, starałeś się teraz skupiać się na tym, żeby zachować się tak jak zawodnik z tyłu, czy jak taką drugą bramkę na to, żeby
Mamy lato, przyjdzie, przyjdzie inna pogoda, pewnie pojawią się jakieś urazy i jednocześnie pojawią się kartki. Nie wierzę, żebyśmy tak do końca sezonu z czystym kontem grali, aczkolwiek byłoby to <laughs> piękne, ale, ale nieosiągalne.
Na pewno jak strzelimy jedną więcej, to trzy punkty dla nas, ale yy, jak żeby zostać bramek.
Dla mnie to jest pewnego rodzaju oczywiście komfort, że, że możemy wybierać z większej ilości zawodników na każdej pozycji.
Ciężko się bramki trochę też świąteczne, no ale ja ja będziemy strzelać w każdym meczu jedną bramkę więcej będzie, a jako obrońca na pewno będę się cieszył.
Jest dwóch bądź też trzech piłkarzy, którzy mogą, mogą grać i e, myślę, że dla każdego trenera jest to, jest to super e, sytuacja, e, że możemy tym składem trochę rotować, a jeżeli ktoś nam ze składu wypadnie, to wiemy, że jest ktoś, kto na to miejsce czeka.
Ważne Bramek strzelić. Tak
Jest duża rywalizacja w drużynie o to, żeby się dostać do pierwszej jedenastki.
Wolę grać. Okej, a teraz, teraz powiem takim serio, grałeś na lewego teraz już masz bardziej lewego, lewego obrońca.
Myślę, że nie ma nic lepszego jak właśnie taka zdrowa rywalizacja o miejsce w drużynie.
Lepszego początku chyba nie mogliśmy sobie wyobrazić. Pogoń po trzech kolejkach jest liderem T-Mobile Ekstraklasy. Czy spodziewał się trener tak dobrego startu naszej drużyny w lidze?
Powiem szczerze, że przygotowujemy zespół zawsze na pierwszy mecz.
Trener na w Ekstraklasie.
Później naszą rolą jest to, aby podtrzymać formę zawodników na, na kolejne spotkania.
Dla mnie krótki sezon bardzo i na pewno jeszcze bardziej moje przede mną.
Nie kalkulujemy, że forma ma przyjść we wrześniu bądź też w październiku, ale pierwszy mecz ligowy jest, jest dla mnie najważniejszy.
Cieszę się też, że Tomek tutaj przeszedł po i z tego pewnego dostaje i
Później naszą rolą, tak jak powiedziałem, jest to, aby tę formę y, podtrzymać. No oczywiście mogliśmy lepiej wystartować, zdobywając trzy punkty w Kielcach i mieć ich na koncie dziewięć, ale, ale szanujemy, naprawdę szanujemy ten punkt zdobyty yy, właśnie na, na Koroniarza, e, bo wiele zespołów będzie miało to trudno, trudności ze, zdobytem, ze zdobyciem yy, właśnie punktów.
na pewno też bardzo dużo jeszcze miałem. Ciekawość, zauważyłem, że w że trenowałem porażki dużo chyba w nie wiem, przypadek akurat widziałem kiedyś w innej części, ale jak to albo kimś takim siedemnaście no na pewno sobie
Graliśmy dwa mecze na wyjeździe, przywieźliśmy z tych dwóch wyjazdów cztery punkty.
bardzo
Myślę, że jest to dobre osiągnięcie, tym bardziej, że u siebie wygraliśmy ze Śląskiem Wrocław, mamy przed sobą Piasta Gliwice.
dwadzieścia że troszkę więcej też bardzo postaramy
No, wszyscy spodziewamy się zdobycia trzech punktów, ale nasza liga, powiem szczerze, jest naprawdę nieobliczalna. Jesteśmy faworytem w tym meczu i nie będziemy tego ukrywali. Zrobimy wszystko, żeby te, to spotkanie wygrać i umocnić się jeszcze na, na pozycji lidera przed spotkaniem kolejnym z Lechem, z Lechem Poznań. Jak będzie, zobaczymy, ale oczywiście nastroje są po, po, po tych trzech spotkaniach bardzo dobre, chętni wszyscy do pracy, nie ma żadnych problemów, nie ma kontuzji, nie ma urazów. Doszło, znowu doszedł właśnie Okuno. To jest kolejne nasze wzmocnienie. Myślę, że w pewnym momencie kibice też zobaczą go na boisku tak samo jak i Bruna.
Eee, także jest ta, tak jak powiedziałem, rywalizacja, a my z tego powodu możemy tylko być zadowoleni i cieszyć się z tego.
W poniedziałek wyjdziemy w roli faworyta. Czy trenerowi w takich meczach, gdzie drużyna gra jako faworyt spotkania, jest ciężej zmotywować piłkarzy do gry, czy wręcz przeciwnie, to przychodzi z łatwością?
O, każdy mecz to jest, to jest gdzieś osobny rozdział i, i poziom tej motywacji musi być dostosowany do, do przeciwnika, do naszej dyspozycji, do tego, jak się czujemy. W tej chwili, powiem szczerze, naprawdę nie trzeba zbytnio zawodników motywować, bo to, że jesteśmy na pierwszym miejscu, to już jest motywacją samym, samą sobie, żeby to miejsce utrzymać. E, nie możemy tutaj przespać w jakikolwiek sposób mecza, meczu z Piastem Gliwice, bo, bo Piast jest groźny, to, to raz. To, że jest na, nie wiem, czternastym miejscu, to, to o niczym nie, nie świadczy, e, a my musimy być skoncentrowani naprawdę na, na swojej pracy. Do tej pory udawało nam się e, niejako gonić wynik, bo w tych, tych trzech meczach przegrywaliśmy i potrafiliśmy albo rozstrzygnąć je na swoją korzyść, albo tak jak w Kielcach zremisować. Ale, no ale trzeba sobie zdać tę sprawę z tego, że być może nie zawsze tak będzie. Wolałbym, żebyśmy tych bramek nie tracili, a, a strzelali bramki, a przeciwnik niech stara się gonić mecz. Cieszy mnie to, że potrafimy właśnie w takim momencie też się odbudować i pokazać swój, swój charakter. Myślę, że zespół jest dobrze przygotowany do, do sezonu, bo nie mamy problemów fizycznych, nawet grając w takiej temperaturze jak, jak w Kielcach. A i to jest, to jest optymistyczne, no ale tak jak powiedziałem, wynik rodzi atmosferę. Na razie wyniki są, atmosfera jest bardzo dobra. Niech tak pozostanie.